Często zadajecie mi pytanie, co potrzebujecie na zawody jeździeckie. Zawsze staram się Was tutaj ratować przed zawodami, czasem nawet i w dniu zawodów, bo czegoś Wam zabraknie. Przede wszystkim, przynajmniej tydzień przed zawodami sprawdźcie, czy wszystko macie, czy z czegoś nie wyrośliście, czy coś się gdzieś nie zagubiło podczas poprzednich zawodów. Przede wszystkim białe bryczesy. Jeżeli macie zawody jednodniowe, starczą jedne. Jeżeli dwu-, trzydniowe, lepiej zaopatrzyć się na wszelki wypadek jeszcze w tą drugą zapasową parę. Jeżeli startujecie w ujeżdżeniu, będziecie potrzebować siateczki do włosów. Jeżeli startujecie w skokach, to nie jest ona wymagana, ale zawsze jest to coś, co dodaje troszkę elegancji w czasie zawodów. Tak samo, jeżeli chodzi o plastron, jest on wymagany w czasie zawodów ujeżdżeniowych, zakłada się go pod szyję. Na skokach możecie, ale nie musicie go mieć. Dodatkowo numerki startowe. Z takim numerkiem musicie chodzić z koniem podczas zawodów, nawet jak wychodzicie z boksu, więc najlepiej mieć dwa. Jeden sobie przypiąć do kantara, a drugi do ogłowia. Tutaj jeżeli chodzi o plastron, plastrony są dla kobiet, a krawaty są dla mężczyzn. Tutaj jest to łatwiejsza sprawa dla mężczyzn, no bo większość z Was, jeżeli to jesteś panowie mnie oglądają, macie jakiś krawat w szafie. No i tutaj to, co jest taką podstawą, czyli frak, krótki na skoki i ujeżdżenie oraz może być to długi frak, tak, tak, tak zwana jaskółka z połami. Jest on dozwolony od klasy C wzwyż. Koszula konkursowa może być w różnym kolorze, musi mieć białą stójkę i jak ma długi rękaw, musi mieć długie mankiety. No i co najważniejsze, kask jeździecki z atestami. Według przepisów te kaski muszą mieć atesty, chociaż jeszcze nigdy mi się nie zdarzyło, żeby ktokolwiek je sprawdzał, ale bezpieczeństwo jest najważniejsze, więc lepiej kupić sobie taki kask, który te atesty posiada. Jeżeli wszystko macie, to szykujcie się na zawody, szykujcie swojego konia i formę i wszystkim Wam życzę powodzenia. Jeżeli czegoś Wam brakuje, zapraszam do sklepu jeździeckiego Straw Horses w Katowicach, a także na stronę internetową straw horses kropka p l. Zawsze Wam pomogę.